Tak jak już powiedzieliśmy, Reggae nad Wartą od 2005 roku staraniem Miejskiego Centrum Kultury zostało reaktywowane. Koncerty odbywają się w nowoczesnym amfiteatrze oferującym świetne warunki do odbioru muzyki i komfort wykonawcom. Artyści pojawiający się na tej imprezie bardzo ciepło wypowiadają się o tym festiwalu, o czym mogliśmy przekonać się już pierwszego dnia. Co działo się podczas drugiego dnia festiwalu? Zapraszamy na relację.
Come on, shake, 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 signora, shake your body line. Come on, shake, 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 signora, shake it right on time. It is a new dance from Kingston Town called Calypso Ska. So if you don't want to shake it up, huh? You better shake it down. So let me hear it. Shake, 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 signora, shake your body line. Come on, shake, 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 signora, shake it right on time. Shake, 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 signora, signora, shake your body line. Come on, shake, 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 signora, shake it right on time.
Drugi dzień festiwalu Reggae nad Wartą rozpoczął zespół Skadyktator.
I jego kosmiczne kombo.
I jego tutaj właśnie gościmy w tym momencie. Powiedz, jak wrażenia, bo no ruszyłeś gorzowską publiczność, możemy tak.
Wierzę w taką geometrię emocji ludzkich, że istnieje rezonans. Niedawno, parę dni temu zmarł Sławek Gołaszewski, taki właśnie jakby założyciel polskiego reggae guru, i on zawsze mówił o rezonansie. I dla mnie muzyka ska, która rezonuje w ludzkich sercach, którzy widzą, że można się uwolnić, można zacząć tańczyć i uruchomić siebie w inny sposób niż zwykle i jakby ta wdzięczność jest we mnie i jest w nich. To jest taki moment, kiedy czuję, że to jest coś, wiecie, jakby jak kosmiczna ska inteligencja. I to dzisiaj taką epifanię miałem, że koledzy zespołu też widziałem, jak fikali. No i tu jakby jest połączenie, więc brawo, brawo dla w ogóle tutaj ekipy, tak, bomba, super.
Dla publiczności. Słuchaj, mówisz Skadyktator, co takiego narzucasz tej publiczności, to jest dobra zabawa?
Skadyktator ma jedną misję, to jest dyktator. No dyktatorzy są tacy, że mają pewne wady zawsze, natomiast ten jest dyktatorem ska, więc kochają go wszyscy, bo muzyka ska jest ogólnie fajna. Także jest to system niedemokratyczny, system autorytarny i okrutny, ale jakby chodzi o ska, czyli wszyscy tego chcą.
A powiedz jeszcze, wracając do samego festiwalu, jak oceniasz Reggae nad Wartą w Gorzowie, samą ideę tego festiwalu, bo on ma, jakby nie patrzeć, długą historię.
To jest dla mnie festiwal legendarny i grałem tutaj, czy grał mój perkusista dzisiaj tutaj grał, a debiutował w latach 80. ze Stage of Unity. Ja na przykład mam taką historię, że bardzo późno zacząłem grać muzykę i słuchałem kaset ludzi, z którymi gram, Izraela właśnie i innych, z kasety nie grając jeszcze na niczym, ale czułem jakąś magię w tym. A teraz z nimi gram i na przykład mogę być, nie, źle, nie w tę stronę. Kosmos jest naprawdę jakby taką alchemiczną pracownią i ten festiwal jest takim rdzeniem tej alchemicznej pracowni też, także dla mnie, więc jest mega mocno, się czuję, a w Warszawie muzycy mówią, kurczę, chcę tu grać, chcę tu zagrać, chcę tu zagrać. I jest jakby cała moc festiwalu znana w całej Polsce. I tutaj przyjechaliśmy, to jest jeszcze lepiej.
Słuchaj, to w takim razie tych, których nie ma, to chyba zachęcamy, żeby pojawili się na kolejnych edycjach.
Rezonans. Tak jak mówi Sławek Gołaszewski, rezonans serca, szyszynki, ska trzecie oko, zawsze, zawsze połączone.
Skadyktator, dziękujemy ci bardzo.
Dzięki, siła, ska!
Let's do the boogie boogie shuffle. Come on, baby. Let's do the boogie boogie shuffle. Can you see me dancing? Dancing, baby, all night long. Listen now, listen now. Caledonia, Caledonia. What makes you big and so high? Wow, I love you. I love you just the same. Huh? 'Cause I'm crazy about my baby. And Caledonia is your name. What's your name? What's your name? What's your name of your baby? Yeah, come on. Huh? Right. Yeah. Yeah. What? What? Yeah. Yeah. Go, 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 baby. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Shake it. Caledonia. Caledonia. What makes you big and so high?
Positive vibration, a positive reggae star, positive vibration. Positive vibration, a positive reggae star, positive vibration. Kiedy ja powiem jedna, wy powiecie miłość tak jedna, jedna. Kiedy ja powiem więcej, wy powiecie ognia więcej, więcej.
Kiedy ja powiem jedna, wy powiecie miłość, tak jedna, jedna. Kiedy ja powiem więcej, wy powiecie ognia, więcej, więcej. Chociaż chciałbym przestać, to teraz nie mogę tak. Muzyka dotyka tutaj teraz wasze dłonie, tak, dotyka wasze dłonie, dotyka wasze serca i przenika teraz do waszego wnętrza. Będziemy śpiewać pieśni uwielbienia, tak głośno aż zatrzęsie się ziemia. Będziemy dobrą pozytywną bandą i nazwą nas duchową armią. I nazwą nas duchową armią.
Przed momentem na scenie Bethel, no i powoli to staje się taka tradycja, że jak reggae nad Wartą, to Bethel gra. Byliście w zeszłym roku, jesteście w tym roku. No i jak wrażenia z tegorocznego festiwalu?
Wiesz co, powiem ci szczerze, że jak przyjeżdżając tutaj wiedzieliśmy, że będzie bardzo dobrze. Już rok temu ta publiczność Gorzów Wielkopolski pokazali, że dobrze się bawią, że lubią tą muzykę. Że ten festiwal nie jest tutaj z przypadku, że ten festiwal powinien być w tym miejscu i naprawdę bardzo miło było nam gościć tutaj po raz kolejny.
Powiedz, bo ja rozumiem, że jak was zaproszą w przyszłym roku, to też przyjedziecie?
Oczywiście, nie odmówimy, aczkolwiek myślę, że warto, jest tyle dobrych zespołów w Polsce, że warto zapraszać też innych. Niewykluczone, że przyjedziemy tutaj po prostu tak pobawić się z ludźmi, bo często też tak robimy, że jeżeli nie gramy, to na pewno się pojawiamy, jeśli tylko możemy.
Powiedzcie, jak wakacje, pracowicie, bo też wiem, że widzimy się niedługo chyba w Kostrzynie nad Odrą.
Dokładnie tak, przystanek Woodstock, jak najbardziej 30 lipca, zapraszam bardzo serdecznie. Pracowity, dużo koncertów, co bardzo cieszy.
A powiedz, jakiś nowy materiał już jest szykowany, bo cały czas promujecie ostatnią płytę, a czy coś nad czymś nowym pracujecie?
Oczywiście wszystko jest w planach, trzecia płyta w planach, kilka utworów już jest, ale no, pracujemy cały czas.
Dat żadnych nie podajemy.
Nie, wiesz co, to już nieraz podawałem daty pierwszej płyty, drugiej płyty i się nic nie sprawdzało, więc nic nie chcę zapeszać, ale pracujemy cały czas, jesteśmy czujni.
Okej, to słuchaj, na koniec rozumiem, że zachęcamy wszystkich tych, którzy nie zjawili się dzisiaj, aby może pojawili się w przyszłym roku.
Oczywiście, słuchajcie, warto przychodzić na Reggae nad Wartą, warto słuchać dobrej muzyki, dobrej muzyki reggae. Zapraszam was bardzo serdecznie z całego serca, 100% szacunku w waszym kierunku i pozdrawiam widzów, słuchaczy Nyska TV.
Kolejny utwór jest dla wszystkich zakochanych, a kilku tutaj widzę. Tak! Gdy zamykam oczy, widzę, jak trzymamy się za ręce. Ja wiem i ty to wiesz. Nie trzeba nam nic więcej. A gdy zamykam oczy, widzę, jak trzymamy się za ręce. W promieniach słońca oglądam twe rumieńce.
Jedna miłość, jedna wiara w drugiego człowieka, tak. Kiedy ty się spóźniasz, on na ciebie czeka. Ty nie przychodzisz, tęskni niesłychanie, a w głowie jedna myśl, wyjdź mi na spotkanie. Serce tylko czy da, tyku, tyku, daj. Może życie z tobą to jest wielki raj. Może życie z tobą to jest wielki raj. Kochane mordeczki, specjalnie dla was na trąbie. Peter, Peter zarówny. W górę serca!
Wielką głowi pracuję po nocy, pracuję w środku, by nie zepsuć nic. Nie śpię po nocy, nie zamykam oczu. Mam wielką misję, by nie zepsuć nic. A ty samotnie przez cały czas trzymasz mój świat, który stacza się tak jak ja. Jesteś dzielna kobietą, bo przez cały czas trzymasz ten świat, który stacza się tak jak ja. Ej, mamy siebie i mamy coś jeszcze. Ty wołasz, ja mówię, że jestem. Trzymaj mnie, trzymaj świat, który stacza się tak jak ja. Ej, mamy siebie i mamy coś jeszcze. Ty wołasz, ja mówię, że jestem. Trzymaj mnie, trzymaj świat, który stacza się tak jak ja. Ej.
Kolejny zespół skończył przed momentem grać Maleo Reggae Rockers, duża dawka energii, no to na bieżąco. Jak gorzowska publiczność dała radę dzisiaj?
Za mało, za mało, cały czas za mało. Byśmy jeszcze mogli grać, ludzie byli rozgrzani, wspaniali, no ale świetnie, świetnie, przyjęcie genialne, ludzie wspaniali.
Powiedz, sam festiwal Reggae nad Wartą jest jakże wielką historią, to też chyba fajnie, że na takim festiwalu możecie zagrać.
Wow, świetna rzecz, że to jest. Wspaniały teraz odnowiony amfiteatr, także Bajka.
Powiedzcie, jak spędzacie wakacje? Dużo koncertów Maleo ma w tym roku?
No sporo, sporo koncertów, a teraz mieliśmy przerwę, taką wakacyjną, 12-dniową tylko, ale zawsze coś. No i teraz już gramy od wczoraj i dzisiaj drugi koncert po przerwie.
A czy jeśli chodzi o nowy materiał, coś się dzieje?
No to dzisiaj graliśmy najnowszą rzecz już z tego najnowszego materiału, z nowej płyty, która będzie na jesieni, a dzisiaj graliśmy prapremierę światową Mamy Siebie.
Jasne, także moi drodzy, mamy nadzieję, że już niebawem będziecie mogli usłyszeć ten numer. No i chyba zapraszamy wszystkich tych, którzy oglądają naszą relację, aby pojawili się tu w przyszłym roku.
Oczywiście przyjeżdżajcie, bo mega miejsce świetne i wspaniała, wspaniała impreza.
Dobra, dziękuję ci, Darku, w takim razie jeszcze raz.
Pytasz, dlaczego ten świat jest zły? Bo ja jestem zły i ty jesteś zły. Dopóki warczę i wystawiam kły, to nigdy nie będzie inaczej. Dopóki ty nie wybaczysz mi, dopóki ja nie wybaczę, zawsze nas będą szczuli jak psy. Nie myśl, że będzie inaczej, kiedy słyszę wszędzie lament i płacz, kiedy widzę, jak nisko upada ten świat, ciągle idę, choć minęło już tyle lat, kiedy krzyczę, wiem, że odpowie mi wiatr. Ej, ja mam. Oh, no, no, no. Oh, ja, ja, ja. Ogień płonie, siekiera jest już przy pniu. Oto jest dzień, zostanie kamień na kamieniu. Już nie ma odwrotu, brakuje mi tchu. O, zostaw to, bo będzie za późno już tu, przykro mi jest.
Ostatni zespół na festiwalu Reggae nad Wartą, Sango, witam. Skończyliśmy, więc powiedzmy troszeczkę o wrażeniach, jak podobał wam się ten festiwal.
No świetnie, duża przestrzeń dla nas każdy koncert jest świętem. Tutaj ta publiczność to było dla nas wyzwanie, publiczność regowa, wszyscy się bawili, których widzieliśmy, więc jesteśmy zadowoleni z tego.
Mieliśmy tutaj do czynienia z bardzo różnymi dźwiękami. Chciałbym troszeczkę poznać, jak wy pracujecie od kuchni, tworząc tego typu utwory.
Podróżujemy, interesujemy się kulturami świata, właściwie każdą część ziemi, jeżeli chodzi o tradycje. Sprawdziliśmy, znaleźliśmy dużo ciekawych brzmień, które można tutaj na scenie połączyć w całość. Staramy się tworzyć muzykę ziemi, czyli jesteśmy taką kapelą, która nie zapomina o żadnej części świata, o żadnym rodzaju muzyki.
A powiedz, te wszystkie instrumenty, z którymi dzisiaj tutaj mieliśmy do czynienia, to są właśnie efekty jakieś tych podróży?
Tak, no część z nich to są efekty podróży, ale przede wszystkim fascynacji brzmieniem tych instrumentów, tym, że można tymi instrumentami opowiadać historię. Tutaj na scenie pojawiło się też teksty w języku esperanto, to jest język, nikomu nie jest to język obcy, taki ideowo język związany z tym, że ziemia powinna być w całości, bez żadnych wojen, po prostu wspólną piosenkę powinna śpiewać.
Okej, wróćmy jeszcze na koniec do festiwalu. Rozumiem, że wam się podobało i zachęcacie potencjalnych odbiorców tego festiwalu, aby pojawiali się w Gorzowie na kolejnych edycjach.
Tak, zapraszamy wszystkich. Myślę, że z roku na rok festiwal powinien mieć coraz więcej ludzi.
Okej, dziękuję ci bardzo. Dzięki.
Festiwal Reggae nad Wartą 2015 dobiegł końca. Razem z nami organizator tego całego zamieszania, więc Rafale, no wypadałoby podsumować w kilku zdaniach to, co tutaj przez te 2 dni się działo.
No to była wspaniała podróż, bo zaczęliśmy, to były lata 50., lata 80., weszliśmy w XXI wiek, czyli ten dialog reggae z muzyką hip-hopową na przykład. No a zamknięcie festiwalu to było w ogóle jakaś wyprawa w przeszłość do muzyki czasów wspólnoty plemiennej. Także to pokazuje obszar, w jakim się poruszamy, jak różnorodna jest ta muzyka, jak może otworzyć różne poziomy percepcji i myślę, że warto to robić. My jako organizatorzy na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni.
No właśnie, bo mieliśmy tutaj to reggae w różnych odsłonach. Wy się tym kierujecie, dobierając tych artystów, żeby tak było jednak bardzo przekrojowo?
Znaczy staramy się stworzyć ciekawy line-up, taki line-up, który będzie atrakcyjny dla publiczności różnych pokoleń, żeby była też wartość dodana, żeby na festiwalu właśnie pojawiła się prawdziwa muzyka, taka jak na przykład w wykonaniu Sango, żeby była też muzyka, która nas najbardziej bawi, ale także elementy historii, czyli coś, co właśnie związane z latami 80., to jeżeli chodzi o polskie reggae, stąd obecność nestorów typu Bakrzyż czy Maleo Reggae Rockers, ale też historii muzyki rozrywkowej, czyli na przykład Skadyktator, czyli prezentujący muzykę ska, albo Dobra Siła w tym roku pokazywała taki rasowy, bardzo stylowy roots.
Ja myślę, że tą edycję możemy zapisać po stronie tych jak najbardziej udanych. Czy już gdzieś myślicie o kolejnej edycji?
Zgasili nam światło.
I wszystko zgasło i myśli uleciały.
Radzimy. Zgasło, to znaczy, że festiwal dobiega końca, dobiega końca.
Brawa wybrzmiały, tak, możemy zamykać. A jak brzmiało pytanie?
Czy myślimy już o kolejnej edycji Reggae nad Wartą?
Myślimy, dlatego że jak tworzy się line-upy, znaczy ten zestaw wykonawczy, to tych wersji w szufladzie i pomysłów jest dużo, nie wszystkie się udaje ze względu na terminy zrealizować, więc tak, z grubsza wiemy, co się wydarzy w przyszłym roku.
I co? Myślę, że zapraszamy już dzisiaj za pośrednictwem Nyska TV wszystkich do odwiedzenia tego.
Zapraszamy w imieniu Miejskiego Centrum Kultury, a także całego miasta Gorzowa, który jest, prezydent jest patronem medialnym, a miasto jakby finansuje ten w istotnej części ten festiwal. Za rok myślę, że utrzymamy datę, czyli pod koniec lipca proszę wyglądać naszej reklamy, banerów i internetowych zajawek.
Okej, w takim razie dziękujemy za udaną imprezę.
Dziękuję również.